Brakowało nam Dni Ślesina, bo rzeczywiście impreza organizowana tutaj w tym miejscu na plaży, w wyjątkowym jednak miejscu, gdzie mamy piasek, gdzie mamy jachty, gdzie dobra pogoda powoduje, że znajdujemy się nagle naprawdę w mega wyjątkowym miejscu. To nie jest zwykły stadion. Wróciły z powrotem, z czego się bardzo cieszymy. Widać też po frekwencji, że impreza cieszy się bardzo uznaniem, więc my też tym bardziej się cieszymy, że robimy coś, co no, daje satysfakcję, ale też daje przyjemność wielu osobom.
Może zwyczajnie brak mi taktu, ale wierzę w sieci w moim sercu.
Chcę do jedynego miejsca na ziemi, gdzie problemy przestają mieć znaczenie. To opis, które akceptują me słabości, a po nich pragnę tylko.
Zaprosiliśmy oczywiście artystów. Wiedziałem o tym, że Mezo ma 40 lat w tym roku i Dni Ślesina zbiegają się z rodzinami, więc tak pomyślałem, że lat nie był kilka, więc na pewno fajny występ. Niespodzianką był Doniu, o którym ja wcześniej wiedziałem, natomiast do końca też nie było wiadomo, czy na pewno będzie, a zrobił rzeczywiście show. No ta ilość, która była wczoraj, no chyba troszeczkę wszystkich zaskoczyła. Zwłaszcza, że impreza trwała do późnych godzin. Mega fajnie. I dzisiaj drugi dzień, wszystkie występy super. Bardzo się cieszę, że nasi lokalni wykonawcy mogli też się pokazać i mogli zaprezentować swoje umiejętności. Kończymy ten dzień występem Mroza.
Wszystko w drobny mak. Mówią, że nie wolno, a my z osiedla familią. Będziemy grać jak Galactico. Chcemy zarobić gazylion, światem zakręcić i zniknąć. Tamte okolice jak własny cień, kiedy bloki lipiec zaczyna piec.
W tym roku lepsze nagłośnienie niż zwykle, lepsze światło, takie już naprawdę na najwyższym poziomie, więc jestem przekonany, że wszyscy będą się świetnie bawić i tego wszystkim życzę. A imprezę osobiście uważam za bardzo udaną. Także myślę, że Dni Ślesina mają już swoją naprawdę dużą markę, więc serdecznie chyba już zapraszam na przyszły rok.
Chciał nam życie w latach dać.